Hej Zuzia!
Cześć!
Co czytasz?
Czytam książkę o Józefie Kurasiu Ogniu.
O, to musi być bardzo ciekawa książka.
Tak, jest bardzo ciekawa, ale znam panów, którzy mogliby nam o, nie, o tym żołnierzu opowiedzieć. Zaproszę ich na próbę naszego zespołu regionalnego.
No to super.
Chciałabym serdecznie powitać panów, którzy zechcieli nam opowiedzieć o Józefie, Józefie Kurasiu Ogniu. E, chciałabym zapytać na początku, czy skąd, e, kiedy zaczęła się i jak zaczęła się e, przygoda z mundurem?
No cóż, no, przyszedł y, jego wiek po prostu poborowy, został powołany do wojska w trzydziestym szóstym roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w ogóle był powołany do służby wojskowej w, w drugim Pułku Strzelców Podhalańskich w Sanoku. Jako elew odbył szkołę podoficerską i uzyskał stopień kaprala. I po tej szkole został przydzielony do służby w Korpusie Ochrony Pogranicza.
Jak przebiegała służba Józefa Kurasia Ognia podczas drugiej wojny światowej?
Więc, yy, yy, więc przebiegała w ten sposób, że kampanię wrześniową tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odbył w składzie pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich w czwartym batalionie, yy, nie, jako pomocnik dowódcy plutonu. Yy, po zakończeniu kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku powrócił w swe rodzinne strony. Był chodzącą historią konspiracji Podhala. Dlaczego? Bo w okresie swojej służby podczas wojny y, służył aż w czterech organizacjach konspiracyjnych. Było lato czterdziestego trzeciego roku. Y, I tutaj mamy wydarzenie, które odbiło się na całe życie w psychice Józefa Kurasia, czyli mord rodziny Kurasiów zorganizowany w Waksmundzie. Trzech funkcjonariuszy Kripo wdarło się do domu Kurasiów. Pierw zastrzelono Józefa Kurasia seniora w wieku siedemdziesięciu trzech wówczas lat, następnie żonę Józefa Kurasia Elżbietę Kuraś z domu Chorąży, no i jego półtorarocznego syna Zbigniewa. A dopiero, a dopiero potem budynek podpalono. Jest późna, jest późna jesień, listopad czterdziestego czwartego roku. Spotykają się nagle trzy oddziały partyzanckie. Pada śmiałe przedsięwzięcie przeprowadzenia
Przez ognia.
yy, przez ognia, tak jest.
Zaznacz.
Yy, yy, tak jest, przeprowadzenia sowieckiego batalionu przez, yy, przez pasmo Turbacza i wyprowadzenie go w rejon Kowańca.
Czwartego Frontu Ukraińskiego.
Spowodowało to, że struktury niemieckie w Nowym Targu zostały całkowicie zaskoczone i oczywiście nikt o tym nie mówi, że dzięki temu nie wysadzono w Nowym Targu elektrowni, nie wysadzono stacji kolejowej, poczty.
I Niemcy w pośpiechu uciekli w stronę Zakopanego. No i tak, takim sposobem ostał się po prostu Nowy Targ.